Dzień doberek, dzień doberek. Witam Was dzisiaj z terenu koło moich rodziców i tu byliśmy oczywiście na kawce, pieski na WF-ach i teraz wracamy do domu.
Dora, Jackie! Chodźcie, siadamy! Ja tu przygotowana przychodzę. Myślałam, że będę sadziła, flancowała cukinię, a mój mąż już poflancował. To jest ta cukinia, którą siałam do doniczek i ona stała w folii. I teraz tutaj już z doniczek cukinia musi rosnąć takie, no, dobry metr jedna od drugiej, bo one się rozrastają. Te są jeszcze malutkie, ale one były w doniczce i na pewno są ukorzenione i one będą miały tutaj dobrze. Tym bardziej, że tu biegały kury przez długi czas i tu na pewno jest dużo pokarmu dla tych cukinii. A zobaczcie jeszcze, jak ogórki rosną. O, już są takie duże. Już zaczynają mieć powoli kwiatki. O, widać? Widać. Są coraz większe. Jest ciepło, mają dobry pokarm, więc rosną szybciutko. No i tu zobaczcie, że zaczynają kwitnąć. Rzut oka tutaj na rzodkiewkę i koperek, który jest tu posiany, ale chyba muszę zrobić wywar z czosnku i ruszyć w ten koperek, bo on będzie chyba go mszyca będzie atakować, albo już atakuje. Bo tutaj o, taki mi jakiś jest podejrzany. Rzut oka na brokuły. Już są coraz większe, coraz większe. Już zaczynają się zawiązywać im kwiaty. I niektóre są mniejsze, niektóre większe, co akurat bardzo nam odpowiada, bo przynajmniej nie będą wszystkie w tym samym terminie. Kapusta zaczyna ładnie zwijać główki, ale jedną coś zjadło. I niestety trzeba było ją wyrzucić. Tu rosła i nie ma. A kalarepkę jeszcze trochę i będę mogła schrupać.
A tutaj rosną te kapusty, które wsadzaliśmy. To jest późna kapusta i widać, że się ładnie przyjęła i rośnie. A tutaj buraki dla kurek. Piękne rządki. Mój mężulek tutaj dba o to, haka. I potem kurki mają co jeść zimą. Ten fragment filmu jest dla Ani. No może nie tylko dla Ani, ale wiem, że ona uwielbia ten szum strumyka i mówi, że mogłaby na to patrzeć jak w telewizor. To całkiem tak jak ja. Tak przyglądam się moim truskawkom. Mają bardzo dużo owoców, ale jeszcze zielone. I tak je tu przeglądam, bo jak tylko zaczynają dostawać takie te wąsy, to ja je obrywam, żeby nie wysilały się w te rozłogi, żeby miały siłę do owocowania. A dzień dobry, a kto tu śpi? A kto tu sobie tak leży? Taka siesta? Taka siesta? Moje kochanie. Ja naprawdę nie wiem, jak to się stało, ale to jest trochę wasza wina. Kusiłyście mnie, kusiłyście mnie, wypisywałyście w komentarzach i stało się. Tak żeście mnie kusiły, że pojechałam i kupiłam. Nie miałam takiego i to przemawiało za tym, że go kupiłam. Dwa, cena była bardzo, bardzo dostępna, ale na tym się nie skończyło, bo wzięłam jeszcze tego, którego też nie mam. No i co? Ile postanowień? To tak jak z tymi postanowieniami na koniec roku, znaczy się na początek roku, że będziemy ćwiczyć, że będziemy się zdrowo odżywiać i wszystko sobie obiecujemy, a potem się okazuje, że Mamy tak zwaną słabą, silną wolę. I ja jestem z tych, którzy mają słabą, silną wolę. Jeżeli chodzi o kwiaty, to mam bardzo słabą, silną wolę. Więc kupiłam. Tego, jak wyjęłam z tej folii, to się okazało, że on się tak, widzicie? Chibocze się trochę. Więc idąc za ciosem, po prostu wiosna to jest najlepszy moment na przesadzanie, więc tu się nie ma co zastanawiać, tylko po prostu przesadzę je od razu do ziemi, do filodendronów, do o centymetr większej doniczki i tak może troszeczkę go bardziej ustabilizuję w podłożu, żeby się tak nie chybotał. A jak się będzie dalej chybotał, to mu zrobię palik. To znaczy palik. Patyczek. Taki bez przesady. Patyczek. Dobrze. Tyle z moich postanowień w sprawie niekupowania kwiatów. No, ale jak mogę przejść koło każdego już innego kwiata? Mogę nie kupić już dziesiątej trzykrotki, mogę nie kupić już palmy, mogę nie kupić na pewno tych peperoni, bo z peperoniami mi jest zupełnie nie po drodze. Ale koło filodendrona nie potrafię przejść obojętnie, szczególnie koło takiego, którego nie mam jeszcze w swojej kolekcji. No więc tak. A ten nie dosyć, że się chybocze, to jeszcze ziemię ma taką jak miał ten atom ostatnio. Więc jak zwykle nie widzę w podglądzie nic, ale dzisiaj mam za to nowy statyw, bo przy tamtym za 17 zł to noga mi się urwała. No i nic, ale zamówiłam w niedzielę i przyszedł dzisiaj. Byłam bardzo zdziwiona i mile zaskoczona. Dobra, spróbujemy obniżyć, żeby można było zobaczyć tutaj. Ale czy to będzie widać, to się okaże przy montażu. <laughs> Wyjmiemy go z doniczki, zobaczymy, w jakim stanie korzenie ma. Mam nadzieję, że będą takie ładne jak przy atomie.
Ma opory coś. O. Te nie są takie bialutkie jak przy atomie, ale może po prostu ten tak ma. O. Ziemia się osypuje. No i dobrze, niech się osypie, co ma się osypać. Tutaj jest też dość spora plątanina, więc muszę bardzo delikatnie usunąć jak największą ilość ziemi. Muszę sprawdzić, czy tutaj nie są przelane te korzenie, bo ma dosyć mokro. A w marketach jest tak, bo kiedyś rozmawiałam z jedną ekspedientką, że oni mają wyznaczone, że powiedzmy we wtorek są kwiaty się podlewa. I nikt nie patrzy na to, czy tam one mają mokro, czy nie mają, czy to jest sukulent, czy to jest jakiś inny kwiat. Wszystkim równo, wszystkim równo się należy. No i potem niektóre są przesuszone, a niektóre przelane. Też zależy od gorliwości pań tam pracujących, bo będzie pani, która podleje tak trochę, ale się zdarzają takie panie bardzo gorliwe, co sobie mówią, ach, machnę raz więcej, będę mieć spokój. No, to, no nie wszyscy się muszą na kwiatach znać. To jest prawda. Tutaj widać koszyczek produkcyjny. Prawdopodobnie nie będę go wyszarpywała, bo bardzo bym uszkodziła korzenie. Widać, że miał mokro, naprawdę mokro. Oby tylko te korzenie nie były zgnite. Oby, oby. Bo tutaj, zobaczcie, od środka on jest taki dziura. I teraz pytanie, czy tam jest zgnite, czy tam tych korzeni nie było.
Tu się dało dosyć sporo tej ziemi usunąć. I tak patrzę na te korzenie. No, te korzenie wyglądają inaczej niż przy tamtym, ale być może, że po prostu ten akurat tak ma. Bo on nie ma żadnych takich grubych korzeni. Tutaj niektóre chyba są już podgnite. Ciemne w każdym bądź razie. Chociaż może się mylę, bo on ma takie ciemniejsze te korzenie. Nie, nie będę ściągała tego koszyczka, bo chociaż tylko to, co się da z wierzchu. Bo te korzenie sobie świetnie przerastają przez to i im to nie przeszkadza. No dobra, tak go zostawię. To znaczy tak go nie zostawię. Zaraz go wsadzę do nowej ziemi. O, nie wiem, ile widzieliście z tego. Dobrze, mam doniczkę też taką większą. Sypiemy ziemi na dno. I taki w sumie muszę zrobić jakby taki stożek, jak się da. O. Więc tak. Zasadziłam go. Dosyć mi się wydawało, że potrząsnęłam tą doniczką, żeby się tam ta ziemia trochę poukładała i ona na pewno jeszcze będzie musiała się układać. Troszeczkę go dałam niżej, ale mimo wszystko się trochę chibocze. Zobaczymy, czy no jak nie będzie dotykany, może się zakorzeni i się bardziej ustabilizuje. Tak go na razie delikatnie odstawimy i zobaczymy, jak sobie będzie radził. A tymczasem wezmę tego drugiego. Bardzo chciałam mieć zawsze takiego. Kiedyś miałam maluszka, ale ten maluszek nie przeżył.
Jakoś nie ogarniam te maluszki. No chyba z podlewaniem zawsze coś skopię. Ale zobaczmy, jak wygląda tutaj system korzeniowy. Nie chcę wyjść. Coś się tak trzymasz. O. Też ma taką ziemię, no. O. Musiałam nad tarasem zaciągnąć tą, nie pergolę, tylko jak to się nazywa, no ten daszek rozwinąć, bo mój aparat się chyba tutaj przegrzewał na tym słońcu i przestawał mi nagrywać, co rusz się wyłączał. Zobaczymy, czy to o to chodziło. Teraz usuwam nadmiar ziemi z tego filodendrona. Ten już nie ma takiego wielkiego systemu korzeniowego. O. Ale jest już przerośnięty poza koszyczek, więc delikatnie otrząsnę go z ziemi. I sama jestem ciekawa, jak one się u mnie zaaklimatyzują, ale pocieszające jest to, że jest wiosna i to jest najlepszy moment na przesadzanie, bo jak nie teraz, to kiedy? One będą miały czas na to, żeby przy jak najbardziej sprzyjających warunkach zagnieździć się w nowym miejscu. O, dobra. Koszyczek ma tutaj, ale ściągnę go tylko w tym miejscu, gdzie się da. O, widzicie ten koszyczek tutaj? To jest koszyczek produkcyjny i tak generalnie on mu specjalnie nie przeszkadza. Ale jak są takie miejsca, gdzie można go zdjąć, to ja go ściągam. A są miejsca, gdzie jest przerośnięte, są korzenie, to nie ruszam. Po co uszkadzać korzenie? Dobrze. Jest tak, jak jest. Korzeni za wiele nie ma, ale też nie jest ich mało.
Dobrze. I taki już włożymy do nowej doniczki. Mieszanka mi jeszcze została od poprzedniego mieszania, ten bigos. Czyli ja już powtarzam, ale kto nie widział, kora, ciemna ziemia, perlit, keramzyt, taki typowy bigos. Osadzam tego wilka i obsypuję go ziemią. Oj, na pewno będzie potrzebował trochę czasu, zanim tutaj się zadomowi, bo to zawsze jest szok dla takiego kwiata, przesadzanie. No ale mówię, wiosna. Wiosna to jest najlepszy, najdogodniejszy moment. O, no mamy to. I takie mamy dwa śliczne kwiaty. Zaraz je jeszcze podleję, mimo że one, tak jak wspominałam wcześniej, tam miały dosyć mokro, ale ja tą ziemię zdjęłam. A chodzi mi też o to, żeby ta się troszeczkę przy korzeniach ułożyła. A to jest ziemia przepuszczalna, także ona tam za długo nie będzie zalegała przy korzeniach. Tyle, co musi. Temu się tu rozwija liść. I ciekawa jestem, czy on się rozwinie tak jak trzeba. Temu tak samo. Czy to przesadzanie trochę to wszystko zahamuje. Muszę im teraz skombinować doniczki, osłonki, bo nie mam takich na ten wymiar, ale coś uszykuję. No więc tak. Tyle się nagadała, że nie kupi i kupiła. Niesłowna, Bonia, niesłowna. Och, nie palę papierosów, nie piję alkoholu, nie wyjeżdżam na wczasy. No to to jest cała moja radość. Więc czemu sobie mam odmawiać? Dziewczyny, jak możecie, nie odmawiajcie sobie drobnych <laughs> przyjemności, no bo kto lepiej nie zadba o nas, jak my same.
Może jeszcze usiądę i namaluję ten trzeci rysunek do tryptyku. Jak zdążę, to namaluję. Jak nie zdążę, to zobaczycie go w innym odcinku. Ale wszystko już podlałam na ogrodzie. Swoje wszystkie roślinki. No, zrobiło się lato, naprawdę się zrobiło lato. U nas dzisiaj do południa było pochmurnie i ja myślałam, że będzie padał deszcz, bo nawet takie były prognozy, ale nic nie spadła, nawet kropla deszczu. A jutro wyjeżdżam znowu na wycieczkę, którą zobaczycie pojutrze. Ja idę, najpierw zobaczę, czy uda mi się znaleźć jakieś osłonki, podleję kwiatuszki moje, nowe zdobycze. I zabieram się za kredki. Do zobaczenia, kochani, do jutrka. Pa, pa!